Jest mi niezmiernie miło przywitać naszego gościa i osoby reprezentujące dzisiejszy stół przy konferencji. Pan prezydent Marek Wojtkowski,
Dzień dobry.
właścicielka pani prezes firmy Renex, pani Marzena Szczotkowska-Topić, członek komisji sędziowskiej pan Szymon Szpulecki
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
i szef marketingu pan Łukasz Tchórz. Witam serdecznie Państwa przybyłych na dzisiejszą konferencję.
Dzień dobry.
Chciałbym tylko przedstawić, że dzisiejsza konferencja jest poświęcona zbliżającym się 1 marca pierwszym w Polsce mistrzostwom w lutowaniu. Szanowni Państwo, życzę miłego pobytu w naszej firmie. Mam nadzieję, że zdobędziecie na tyle intratnych informacji, które spowodują, że nasi mieszkańcy będą świadomi tego wydarzenia, które właśnie przygotowujemy. Serdecznie dziękuję, oddaję Państwu głos.
Mhm. Pierwsze mistrzostwa, jak wiemy, wszystko co pierwsze wiąże się z pewną dozą niewiadomej. Jak to będzie technicznie wyglądało, może powiedzmy tutaj u Pana.
<clears throat> Jeżeli chodzi o techniczne przygotowanie, kursanci, znaczy uczestnicy zawodów będą mieli do dyspozycji najnowszej technologii sprzęt, który będzie wykorzystywany, czy jest wykorzystywany w branży elektronicznej, w tak zwanym reworku, tak, czyli naprawach, modyfikacjach pakietów elektronicznych.
Dla kogo są te mistrzostwa może?
Dla kogo? Jeżeli chodzi o uczestnictwo tych mistrzostw, pierwszy dzień jest przewidziany dla uczniów i studentów, tak? Natomiast drugi i trzeci jest przewidziany dla inżynierów i techników, jeżeli chodzi o firmy i przedsiębiorstwa.
To może panią prezes zapytamy, skąd w ogóle pomysł na taką imprezę, po co wam taka impreza po prostu?
Firma Renex jest firmą innowacyjną. Staramy się wyznaczać trendy w branży elektronicznej. Działamy na rynku od 26 lat i staramy się być prekursorem w wielu wydarzeniach. W naszych działaniach zawsze kierujemy się misją edukacyjną, to znaczy chcemy pokazać na targach. Może zacznę od tego, że targi Automaticon są to targi najważniejsze w branży automatycznej i elektronicznej. Odbywają się co roku i chcieliśmy dodatkowo przedstawić naszą firmę tam, pokazać, że firma z Włocławka jest również współtwórcą branży elektronicznej, że możemy tam zaprezentować najnowszą technologię i możemy zintegrować klientów, pokazać Że firma włocławska jest obecna w topowym miejscu i możemy pokazać kompetencje polskiego przemysłu elektronicznego również na międzynarodowym audytorium. Na te mistrzostwa zostały zaproszone najważniejsze firmy z Polski i z Europy Centralno-Wschodniej. Będą również uczestniczyli przedstawiciele Stowarzyszenia IPC, czyli Stowarzyszenia wyznaczającego standardy pracy w przemyśle elektronicznym. Więc poza tym, że będzie to misja edukacyjna, będzie to bardzo dobre pokazanie kompetencji pracowników i również siły w polskim przemyśle elektronicznym w Polsce. Tak?
Panie prezydencie, czy to dobra okazja do promocji naszego miasta? Takie wydarzenie, taka impreza?
Drodzy Państwo, witam serdecznie. Może zaczniemy od tego, że ja pragnę podziękować Pani Prezes i Państwu za zaproszenie na to wydarzenie. A przy okazji też podziękuję firmie Renex za dotychczasową współpracę, bo nie wiem, czy Państwo mają świadomość, ale firma Renex współpracuje z naszymi szkołami. I to warto podkreślić. I chciałbym też tutaj powiedzieć wiele takich naprawdę ciepłych słów pod Państwa adresem, ponieważ jest to dla miasta niezwykle ważne. Cały czas mówimy o kształceniu praktycznym, a bez takiego połączenia, bez wsparcia nauki, szkolnictwa, edukacji przez biznes oczywiście trudno sobie to wyobrazić. Dlatego też bardzo sobie to cenię. Czy to dobra promocja dla miasta? Myślę, że nie może być lepszej promocji dla miasta Włocławka, jak właśnie pokazanie w Warszawie znakomitej firmy innowacyjnej o wysokim potencjale technologicznym, która po prostu nasze miasto reprezentuje. I ja po prostu jestem tutaj, bo uważam, że takie firmy trzeba wspierać i tutaj też deklaruję, że to, co będzie w gestii miasta, władz samorządowych, to Państwo zawsze mogą liczyć na takie wsparcie. Bardzo sobie to cenię, tym bardziej, drodzy Państwo, że jak Państwo widzą, są to pierwsze w Polsce mistrzostwa, więc na pewno będzie zainteresowanie mediów też ogólnopolskich, mediów branżowych, a to jest niezwykle ważne, że właśnie w ten sposób pokazujemy, gdzie w ogóle Włocławek się znajduje, bo Państwo doskonale wiedzą, że nawet warszawiacy nie wszyscy zdają sobie sprawę, że gdzieś tam 150 km od Warszawy znajduje się takie miasto jak Włocławek o dużym potencjale, gdzie właśnie taka firma się znajduje i tutaj prowadzi swój biznes.
To może ja ze swojej strony chciałabym serdecznie podziękować z kolei panu prezydentowi, że uczestniczy w naszej konferencji, ale faktycznie wspiera i widzi potrzebę wspierania edukacji w mieście Włocławku. Tak jak już pan prezydent zwrócił uwagę, nasza firma współpracuje ściśle z Zespołem Szkół Elektrycznych we Włocławku, gdzie uczniowie odbywają w naszej firmie praktyki, staże, ponieważ chcemy im pokazać, że jak wyjeżdżają z miasta, że mają gdzie później wrócić. To jest duża bolączka niestety naszego miasta, że młodzież z miasta odpływa i bardzo często bywa tak, że nie wraca. Więc staramy się działać edukacyjnie przy pomocy właśnie władz miasta, aby zachęcać tą młodzież, żeby wracała do nas, pokazując im, że są miejsca pracy, są perspektywy. Włocławek jest pięknym miastem, który chcielibyśmy, aby to nowe pokolenie wspólnie z nami współtworzyło i budowało. Także stąd również ten pomysł, żeby się pokazać w Warszawie. Muszę przyznać, że mówię, pierwszy dzień, jak już tutaj pan Szymon zwrócił uwagę, będzie dniem poświęconym dla uczniów technikum elektrycznych, szkół technicznych generalnie i politechnik. I muszę przyznać, że uczniowie i studenci bardzo intensywnie i aktywnie obserwują, co się dzieje na naszym Facebooku, na naszych stronach, ponieważ jak ruszyliśmy z akcją, z kampanią reklamową, postawiliśmy newsa na naszym Facebooku, w ciągu właściwie godziny, dwóch mieliśmy pełną rejestrację. Czyli z tego widać, że już jesteśmy znani i uczniowie chętnie chcieliby pewnie wrócić do Włocławka, gdyby mieli takie możliwości. Ja może przekażę tutaj panu Łukaszowi Tchórzowi, który jest dyrektorem naszego marketingu i zajmował się całą oprawą imprezy, bo naprawdę nas to bardzo zaskoczyło, kiedy po godzinie, półtorej pan Łukasz do mnie dzwoni w nocy, wieczorem i mówi, co robimy, blokujemy, bo mamy już niemal pełen komplet chętnych na udział w mistrzostwach.
Tak, rzeczywiście tak było. 150 uczestników przez 3 dni będzie brało udział w mistrzostwach w tym pierwszym dniu, czyli 1 marca, który jest przeznaczony typowo dla uczniów i studentów. To jest 50 osób. Jest dla nas też nie lada wyzwanie, ale myślę, że świetna zabawa dla tych osób. Ja może jeszcze powiem trochę o tym celu, jaki ma ten event, bo oprócz tego, że mamy taki cel, żeby ożywić trochę atmosferę tych targów Automaticon, które są już dość znaną imprezą, bo odbywa się już od dwudziestu kilku lat, więc z naszej strony to jest chęć też ożywienia tej imprezy, ale tutaj pojawiło się gdzieś sformułowanie IPC. Ja może tylko powiem, że IPC to jest jedno z największych stowarzyszeń na świecie producentów elektroniki, które wytycza coraz to nowe normy, standardy produkcji elektroniki, montażu komponentów na płytkach elektroniki, którą mamy praktycznie wszędzie, tak? W telefonach, w laptopach, w komputerach i tak dalej. Te mistrzostwa to też sprawiają, że dajemy dostęp do tych norm, a przez to, że dajemy dostęp do tych norm, to ludzie widzą potrzebę kształcenia się i tutaj nie bez znaczenia jest obecność właśnie uczniów szkół, typowo szkół technicznych związanych z elektroniką, ale też studentów wyższych uczelni czy politechniki.
Drodzy Państwo, jeszcze warto wspomnieć, <clears throat> my cały czas mamy w Polsce problem kształcenia zawodowego, dlatego myślę, że to jest znakomity kierunek, który Państwo wyznaczają. Chcę też powiedzieć, że za kilkadziesiąt minut spotykam się z Radą Gospodarczą miasta Włocławka, gdzie będziemy właśnie rozmawiać o kształceniu zawodowym, bo cały czas pragnę podkreślić, że kształcenie zawodowe tylko i wyłącznie na bazie teorii nie ma większego sensu, dlatego też mamy wielkie problemy z wykwalifikowanymi kadrami. Tego typu właśnie również przedsięwzięcia powodują, są dobrym, powiedzmy, krokiem naprawdę w dobrym kierunku, żebyśmy wyrwali, powiedzmy, nasz kraj, powiedzmy tutaj z tego zaklętego kręgu takiej niemożności. I dlatego też we Włocławku będziemy starali się promować kierunki innowacyjne na poziomie kształcenia zawodowego. Od września ruszamy z nowymi 9 profilami kształcenia w szkołach zawodowych, już takich naprawdę nowoczesnych. Na tym to ma polegać, ale podkreślam jeszcze raz, bez przedsiębiorców i między innymi bez takich firm jak Renex, które mają bardzo dobre doświadczenia, mają renomę na rynku polskim, ale także i europejskim i światowym przede wszystkim. No nie sposób po prostu dobrze tego zrobić.
Ja chciałem zapytać, jeśli można, o taką stronę bardzo techniczną. Czy Państwo planujecie wykorzystanie grafenu bądź też molibdenu, krzemu molibdenu?
W jakim sensie pan pyta?
No, grafen jest znany.
Tak, to znaczy może nie wiem, czy zna pan profil działalności naszej firmy.
Ale ja pytam o wykorzystanie grafenu. Ja znam profil.
Tak?
Czy Państwo też grafen będziecie próbowali wykorzystać w swoich pracach?
Na tę chwilę nie, ale mamy plany. W ogóle w tej chwili jesteśmy w trakcie pisania i przygotowywania się do realizacji dużego projektu, w którym będziemy wykorzystywać nanosrebro.
Także, ale o tym nie chciałabym mówić, bo to są jeszcze w tej chwili tajemnice, bym powiedziała, firmy, które chcielibyśmy zachować.
A to ja się bardzo cieszę, że część Pani tej tajemnicy nam tutaj powiedziała. A kiedy możemy poznać szczegóły?
Szczegóły myślę za kilka miesięcy. Finalizujemy projekt i za kilka miesięcy będziemy z tym projektem się chcieli szerzej ujawnić i po prostu pokazać, w czym będziemy chcieli wykorzystywać, ale myślę, że to będzie pewnego rodzaju rewolucja również w branży elektronicznej.
No proszę bardzo, jakie szczęście mamy, że jest taka konferencja poświęcona lutowaniu, a tu pojawiają się nowe projekty. Rewelacja.
Dziękuję bardzo.
Bo chcę powiedzieć, że właśnie wspólny projekt, też za kilka dni będziemy rozmawiać, jest przygotowywany właśnie z udziałem miasta i firmy Renex, ale myślę, że na szczegóły jeszcze przyjdzie czas.
Wracając do mistrzostw, jakie nagrody są przewidziane dla uczestników?
Mistrzostwa, tak jak powiedzieliśmy, będą trwały 3 dni. Pierwszego dnia będą to mistrzostwa, zawody dla uczniów szkół technicznych i politechnik. I w tym dniu będą przewidziane nagrody rzeczowe z oferty naszej firmy. Będą to stacje lutownicze firmy Pace i narzędzia ręczne firmy Pierdziakowi. Drugiego dnia i trzeciego dnia będzie to konkurs dla pracowników firm. I główną nagrodą główną nagrodą drugiego i trzeciego dnia będzie 3000 zł plus refundacja, opłacenie kosztów wyjazdu i pobytu na Mistrzostwach Europy, które będą odbywały się na targach Productronica w Monachium w przyszłym roku. Drugie i trzecie miejsce będą to nagrody rzeczowe z oferty naszej firmy, stacje lutownicze firmy Pace, amerykańskiej firmy.
Czy jacyś uczestnicy z Włocławka znajdują się, będą uczestniczyć?
Będzie uczestniczyło dwóch uczniów z zespołu szkół elektrycznych w pierwszym dniu zawodów, a jeśli chodzi o firmy, niestety nie. Niestety we Włocławku nie ma firm z branży elektronicznej, które mogłyby wydelegować tak zaawansowanego pracownika, który mógłby podołać tym wymaganiom, które będą na mistrzostwach stawiane przed osobami uczestniczącymi w konkursie.
Panie prezydencie, powiedział Pan, że będzie 12 nowych kierunków w szkołach zawodowych. Mamy elektryk, o czym Państwo tutaj bardzo mocno i głośno powiedzieli.
9. Mhm.
Okej, dobra, dzięki. Nie myślał Pan o Wydziale Technicznym z Uczelni Politechnicznej, żeby otworzyć w Włocławku?
Znaczy, drodzy Państwo, <clears throat> taki wydział już jest. Instytut Nauk Technicznych bodajże przy Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Nie wiem, czy Kujawska Szkoła Wyższa, ale Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa na pewno. Natomiast oczywiście ja bym bardzo chciał i będę namawiał i namawiam już od kilku lat władze naszych uczelni, lokalnych uczelni do tego, żeby inwestować właśnie w kierunki techniczne. Na razie oczywiście no jest jak jest. Wiem, że informatyka w PWSZ się nieźle rozwija, mechanika i budowa maszyn troszeczkę słabiej. To wszystko niestety, drodzy Państwo, wynika z zapotrzebowania rynkowego. Najczęściej jest tak, że ci uczniowie, którzy chcą się kształcić w uczelniach technicznych, po prostu wyjeżdżają z Włocławka. Jest to smutne, ale są to niestety fakty. Ja myślę, że <clears throat> ten najlepszy czas boomu edukacyjnego został troszeczkę, mówiąc kolokwialnie, przespany przez nasze też środowisko i nie udało się oczywiście zbudować takiego potencjału kierunków technicznych we Włocławku. No ale być może to się stanie i myślę, że tutaj miasto, jak i też przedsiębiorcy z miasta, z regionu chętnie by takie kierunki widzieli. Na pewno by też wspierali, powiedzmy, w swojej działalności.
To w takim razie
Ja może jeszcze bym chciała dodać jednak mimo wszystko, że przygotowanie tych mistrzostw to było duże wyzwanie dla naszej firmy i chciałabym serdecznie podziękować zespołowi marketingu pod wodzą pana Łukasza Tchórza. Wiele osób się na to przyczyniło, drodzy Państwo, bo chcieliśmy, aby ta impreza miała właściwą oprawę. Jak Państwo widzicie, materiały reklamowe zostały przygotowane, trzeba było stworzyć logo, trzeba było stworzyć cały pomysł, tak, jak tą imprezę zaprezentować, żeby ona była atrakcyjna przede wszystkim pod kątem technicznym też. Także tutaj przygotowaliśmy oczywiście cały zestaw komponentów najnowszej generacji, przygotowaliśmy dla każdego zawodnika, który będzie uczestniczył, specjalistyczne stanowisko pracy, na którym to będą najnowocześniejsze stacje lutownicze, urządzenia, narzędzia, ale to trzeba było wszystko marketingowo przygotować. Także serdecznie chciałam podziękować całemu zespołowi, bo to jest praca, słuchajcie, moi drodzy Państwo, około 50 osób, dział marketingu plus osoby wspierające, które będą uczestniczyły później na targach, które będą w tą imprezę zabezpieczały od strony technicznej. Także to jest bardzo ważne. Tutaj oczywiście duża zasługa również pana Dariusza, który takim jest koordynatorem, również tak jak w przypadku organizacji dzisiejszej tej konferencji prasowej, gdzie chcieliśmy pokazać jeszcze raz, że We Włocławku się dzieje. Chcemy zaktywizować również, pokazać we Włocławku dynamikę, to co się u nas zmienia, co się dzieje. Zdążamy w dobrym kierunku. Także jeszcze raz bardzo serdeczne podziękowania dla całego zespołu. Panie Łukaszu, chciałam, żeby jeszcze może parę słów Pan powiedział, bo to naprawdę jest bardzo innowatorskie podejście, mówię mistrzostwa, pierwsze polskie mistrzostwa. Może jeszcze powiem, mistrzostwa odbywają się również, światowe mistrzostwa w lutowaniu, odbywają się w Las Vegas. Tam właśnie pod patronatem IPC, a co 2 lata w Europie podczas targów Elektronika w Monachium. Także, a jeszcze następna może jedna tylko krótka uwaga, my będziemy chcieli te mistrzostwa robić co roku, czyli będziemy chcieli, żeby to była cykliczna impreza i w przyszłym roku chcielibyśmy, aby w finale wystąpił robot kontra lutowacz. Taka krótka dygresja, my w tej chwili jesteśmy w trakcie też właśnie kończenia projektu robotu do lutowania. Nasza firma właśnie przy współpracy z ABB konstruuje i będziemy ten robot również wystawiać na targach Automaticon. No, roboty niestety są przyszłością i one będą w perspektywie zastępowały ludzi. Niemniej ten czynnik ludzki zawsze będzie obecny, także w przyszłym roku zapraszamy na finał, gdzie robot kontra człowiek będzie się zmagał z wyzwaniem przylutowania elementów elektronicznych do płytki drukowanej. Także jeszcze chwilę bym poprosiła, żeby może pan Łukasz przedstawił swój punkt widzenia.
Dziękuję Pani Marzeno. Faktycznie bez współudziału naszych współpracowników, świetnych inżynierów, którzy mają możliwość pracowania w tej firmie, nie byłoby możliwe stworzenie takiego profilu tego eventu, czyli pokazania tych nowych technologii. No i nie bez znaczenia jest też udział sponsorów, których Państwo możecie widzieć z tyłu. Dla części z Państwa być może niektóre firmy są znane, taka firma jak ABB, która jest prekursorem w dziedzinie robotyki. Też podczas tego eventu będziemy prezentować takiego robota, który składa samoloty i będzie je rzucał. To też w ramach takiego show. No i patroni medialni, tak, bez których no też możliwość nagłośnienia tej imprezy w tak szerokim zakresie nie byłaby możliwa.